Witam. Przede wszystkim powinniśmy być wszyscy szczęśliwi, że klasa okręgowa już wystartowała i że możemy rozgrywać mecze. Żal na pewno, że brakuje w nich kibiców, ale sportowa rywalizacja już się zaczęła, także liga ruszyła pełną parą. W dzisiejszym spotkaniu na pewno byliśmy drużyną konkretniejszą, byliśmy zdecydowani w swoich poczynaniach. Myślę, że zagraliśmy bardzo mądrze na bardzo trudnym terenie. W Świętym gra się bardzo ciężko, wąskie boisko, drużyna ze Świętego zawsze tutaj punktuje. Dzisiaj jest, my jesteśmy tutaj zwycięzcami. Chciałbym pogratulować mojej drużynie, chłopakom za zaangażowanie, za mądrość przede wszystkim w tej grze i mam nadzieję, że ta praca, którą wykonaliśmy, cały czas będzie przynosiła nam po prostu jakieś skutki, a jakie to wiadomo. Będziemy walczyć w każdym meczu o trzy punkty. Młody zespół, który chce zawsze wygrywać. Czasami może emocje biorą górę, ale myślę, że nad tym też jeszcze popracujemy. Dziękuję.